Poszukujesz absurdalnego gadżetu do swojego pokoju gracza? A może marzą Ci się wakacje, ale nie wyobrażasz sobie wyjazdu bez Xboxa? W sumie teraz to jest możliwe. Mamy xClouda, rozgrywkę w chmurze, ale teraz mamy gadżet, który możesz zabrać ze sobą wszędzie lub postawić w pokoju. Przed premierą Xbox Series X nastąpił dosłownie wysyp memów z nim związanych. Nie bez powodu, wszak bryła, którą zaproponował Microsoft, dość różni się od tego, do czego przyzwyczailiśmy się na przestrzeni poprzednich 8 generacji konsol. Pionowa formuła chyba została zastosowana pierwszy raz i ona ma uzasadnienie inżynieryjne, przepływ powietrza, wiecie, takie tam, było to omawiane wielokrotnie. Temat został jednak podchwycony przez internautów, którzy bezlitośnie nabijali się z tejże bryły w związku z tym, że przypomina ona lodówkę. Microsoft, a właściwie bardziej ekipa Phila Spencera, momentalnie podchwyciła temat i zresztą sami zaczęli umieszczać ów lodówkę w tle swoich wypowiedzi. Pewnie gdzieś tutaj zaraz zobaczycie obrazek chociażby z jednej z wywiadów z Philem Spencerem. Jeżeli coś, co chwyciło ludzi i nagle przerodziło się to w głos: hej, chciałbym taką lodówkę, no to czemu tego nie wykorzystać? I o dziwo, Microsoft wypuścił na rynek pierwszą oficjalną lodówkę stylizowaną na kształt Xboxa. I patrząc chyba na producentów innych konsol, prawdopodobnie to będzie jedyna lodówka, jaka zadebiutowała na rynku. Na każdym ujęciu u dowolnego youtubera, w każdym serwisie, na każdym blogu, na każdej witrynie internetowej, który opisywał tęże lodówkę, gdy padało pytanie, jaka jest pojemność tej lodówki, padała ta sama odpowiedź, czyli do lodówki z Xboxem zmieścicie Xboxa. No plus powiedzmy jeszcze ze dwa pudełka z grami. Oczywiście nikt normalny nie będzie trzymał Xboxa w lodówce, bo po pierwsze nie da się wyprowadzić kabli, po drugie Xbox w środku by się ugotował i myślę, że nawet funkcja chłodzenia nie wystarczyłaby, żeby uratować naszą konsolę. Co zatem możemy zrobić z tą lodówką? A wbrew pozorom jest kilka nieoczywistych pomysłów.
Przyznam uczciwie, po pierwszej prezentacji lodówki nie nastawiałem się na zbyt dużo, bo szczególnie po pierwszych recenzjach. Niektórzy wspominali, że plastik jest trzeszczący, inni, że sam produkt jest bez sensu, no bo nie oszukujmy się, tak naprawdę lodówka Xboxowa to jest nic innego jak zwykła lodówka turystyczna, tylko w postaci Xboxa. A jednak w mojej ocenie dla największych fanów i dla największych nerdów jest to super gadżet. I w sumie chcę Wam opowiedzieć o tym, dlaczego. Po pierwsze, no słuchajcie, no to jest w końcu lodówka, tak? Lodówka w kształcie konsoli, którą zwykle trzymamy w salonie gdzieś pod telewizorem. Wyobraźcie sobie w takim razie scenariusz, że tu macie lodówkę koło kanapy w kształcie Xboxa i drugiego Xboxa pod telewizorem. Prawdziwego. No już samo to jest po prostu prawda? Druga kwestia jest taka, że ten produkt naprawdę działa. Okej, jakby nie oszukujmy się, to jest cały czas lodówka turystyczna, którą de facto możemy podłączyć nawet w samochodzie, o czym Wam za chwilę pokażę. No ale chłodzi, tak? No może obniżyć temperaturę o mniej więcej około 10 do 15 stopni względem otoczenia, ale chłodzi, zdaje swój egzamin. Po trzecie, lodówką w kształcie Xboxa możemy na przykład naładować sobie pada. Jeżeli nie macie w takim razie do tej pory dedykowanej ładowarki do padów, możecie pada ładować za pomocą lodówki. Absurdalne, ale działa. I pad się będzie ładował. Co możemy jeszcze zrobić? Możemy na przykład podłączyć powerbanka w kształcie pada, ładować powerbanka w kształcie pada do lodówki w kształcie Xboxa i pada podłączyć do powerbanka w kształcie pada. Równie absurdalne jak sama lodówka, prawda? Poza tym, czy nie mając lodówki w kształcie Xboxa, ładującego powerbanka w kształcie pada, ładującego pada, moglibyście sobie wyobrazić takie rozmowy w domu, jak na przykład:
Tato, co jest dzisiaj w Game Passie?
a ty otwierasz lodówkę mówiąc: córeczko, dwa napoje gazowane i batony. No nie!
Nie, to ja lubię, to ja rozumiem.
I mówiąc o rodzinnym weekendzie w samochodzie, gdzie możesz zabrać swojego Xboxa, mam na myśli to, że naprawdę możesz zabrać swojego Xboxa, bo w zestawie oprócz zwykłego kabla typu 8 znajduje się też specjalny kabel zasilający do zapalniczki. Jeśli nie palisz papierosów, to masz dobry powód do tego, żeby w ogóle mieć zapalniczkę w samochodzie. I serio, można to podłączyć, można podłączyć w samochodzie, jedziesz sobie na rodzinny piknik i zawsze masz swojego Xboxa koło siebie.
Co ciekawe, Xbox nie tylko chłodzi, ale też grzeje. Tak jak typowa lodówka turystyczna. Więc możesz znajomym powiedzieć, że faktycznie twój Xbox się zagotował. Wszystko się zgadza. Bądźmy teraz przez chwilę poważni, porozmawiajmy o technikaliach. Oprócz tego, że lodówkę można podłączyć w domu w gniazdku, podłączyć w samochodzie, chłodzić, podgrzewać, została ona wykonana faktycznie jak kopia dużej konsoli. Otwory do chłodzenia są faktycznie w tych samych miejscach, imitacja portów jest w tych samych miejscach, zresztą nawet odciski palców łapie tak samo jak oryginał. I palcuje się tak samo jak oryginał i łapie kurz tak samo jak oryginał. To ma swoje wady i zalety oczywiście, przede wszystkim ma więcej wad, no nie oszukujmy się, prawda? Nikt nie lubi mieć brudnych rzeczy, ale przy tym jaki to jest realny produkt, taki rzeczywisty. Myślę, że gdy wszyscy leżą nad rzeką bądź nad jeziorem, chłodzą sobie napoje w wodzie, a ty podjeżdżasz swoim autem, otwierasz bagażnik, każdy bierze swoją lodówkę turystyczną, a ty wyciągasz Xboxa wypalcowanego jak oryginał. Myślę, że to robi wrażenie, prawda? Czego mi zabrakło? Zabrakło mi tak naprawdę dwóch rzeczy. Po pierwsze, to jest raczej dość oczywiste, niestety lodówka nie będzie pracowała w poziomie tak jak oryginalny Xbox. Po drugie, to czego mi zabrakło, to takiego dobrego, naprawdę drobnego detalu. Owszem, możemy włączyć światełko Xboxowe bądź je wyłączyć, ale brakuje dźwięku. Dźwięku startowego, takiego wiecie, co przy oryginalnej konsoli. No to podoba mi się też to, że względem oryginału możemy sobie włączyć, akurat tu nie widać, ale podświetlenie góry. Czy zatem jest to gadżet, na który warto wydać aż 640 zł? Słuchajcie, absolutnie nie! To jest jednak tylko lodówka, w dodatku odmiana lodówki turystycznej. Jest to absolutnie absurdalny gadżet. To jest imitacja Xboxa, który jest jednocześnie imitacją lodówki turystycznej. Więc wydawanie na niego 640 zł, podczas gdy zwykłą lodówkę turystyczną możecie kupić za mniej więcej 200 zł w jakimś dyskoncie typu Biedra, Lidl czy jakieś inne tam Tesco, to jest bardzo dużo pieniędzy. To jest połowa Xbox Series S. Z drugiej strony to jest jedyny taki produkt na rynku. Nie dostaniecie lodówki w kształcie Switcha, w kształcie Nintendo, Game Boya czy w kształcie PlayStation. To jest pierwsza lodówka, która powstała oficjalnie na licencji konsoli. No to jest dla miłośników gadżetów, dla miłośników kolekcjonerów i dla totalnych freaków, którzy mają odjazdowe pokoje gracza, produkt typu must have. Albo przynajmniej świetny prezent na gwiazdkę bądź na urodziny dla kogoś, kogo znacie, a tego całkowicie nie potrzebuje.
Czy ja jestem z niego zadowolony? Tak, i szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, aż ją zamontuję na stałe w swoim pokoju, bo po prostu to jest coś, co przyciąga uwagę. Szczerze mówiąc, lodówka w kształcie Xboxa powoduje większe zainteresowanie wśród moich znajomych niż sam Xbox. To chyba już też o czymś świadczy, prawda? Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na kolejne swoje odcinki. Jeśli dzisiejszy odcinek podobał się Wam, no to łapka w górę lub sub. A jak Wam się nie podobał, to w sumie też możecie zostawić łapkę na pocieszenie. Wielkie dzięki i do zobaczenia.